Matko, jak ty wyglądasz? Jak wiedźma!
No dobrze właśnie.
Jesteś wiedźmą!
Jestem czarownicą.
Wiedziałem.
Hej słodziaki! A dzisiaj otworzymy sobie kolejny kalendarz adwentowy z Harrego Pottera z LEGO. Wcześniejsze dwa otwierałam już na moim kanale. Filmiki macie tutaj, także zapraszam. Dzisiaj naszą gwiazdą jest to cudeńko. Wydaje mi się, że to jest kalendarz adwentowy sprzed dwóch lat. Był strasznie ciężko dostępny, ale go na szczęście dorwałam. Ostatni naprawdę mnie oczarował, więc ma dużą konkurencję. Zobaczymy, który z tych trzech będzie najlepszy, najbardziej warty kupienia. Ale najpierw jakiś zabłąkany czarodziej. Jeszcze mnie nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić. Przypominam również o łapkach w górę, ponieważ jeśli chcecie kolejny kalendarz adwentowy, zostawcie pod tym filmikiem cztery tysiące łapek w górę. Właśnie, napiszcie mi też w komentarzu, jaki kalendarz adwentowy mam otworzyć dalej. A my przechodzimy do naszej magicznej przygody. Kalendarzyk prezentuje się tak, jest to chyba pierwszy kalendarz, więc widać, że jest troszeczkę najnudniejszy, ale to nie jest najważniejsze. Tu jest coś wypisane, więc to szybko, a!
Wow!
Więc to szybko obracamy i to jest główna strona tego. Widzę tu jakieś chyba prezenty związane z domem, choinkę, postacie. No dobra, zobaczymy, kogo trafimy i kogo jeszcze nie mamy, bo już trochę tych rzeczy mamy. Jak się go otwiera? I dziwne, bo otwiera się go do góry nogami, ale nieważne. Tutaj mamy od razu tackę, na którą pewnie będziemy wkładać rzeczy. Tym razem nie mamy tutaj żadnej gry. No ale okej.
Jedynka.
Tak wyglądają te wszystkie przegródki, tak dosłownie tak samo jak wszystkim. To jest ogólnie dziedziniec chyba Hogwartu. Kitek zostaw.
Jedynka.
Zaczynamy od jedyneczki i ja zaczynam Kitek. Dam, dam, dam.
Czemu ty? Ja chciałem zacząć.
Bo ej, no nie, to było w pierwszym!
Harry!
No i dobra, mamy Harry'ego, ale Harry'ego już mieliśmy takiego samego w poprzednim kalendarzu. Chociaż nie, przepraszam, on ma tutaj sweter od pani Weasley ze swoim inicjałem, także no w sumie okej. To mu wybaczymy, chociaż nie jestem pewna, czy w filmie nie miał innego koloru, ale jeśli się mylę, to mi koniecznie napiszcie. No dobra, zaczęliśmy podobnie jak ostatnio, dlatego szybko zobaczmy, co jest pod dwójeczką. I...
Mi się wydaje, że pod każdą jedynką jest Harry. W każdym kalendarzu tak.
Nie, błagam, nie. No okej, tutaj chyba mamy ciuchcie i to jest chyba taka ciuchcia pod choinkę, rozumiecie, taka zabawkowa, tak mi się wydaje.
Prawdziwa to jest ciuchcia, normalnie jedzie bum bum.
Albo czekaj, a może to jest Ekspres Hogwart? Chociaż nie, no on nie jest, ale on nie jest podpisany, że to jest Ekspres Hogwart, raczej wątpię.
Co? Ciuchcia pod choinkę to jest.
Nasza trójeczka, Kitek, chcesz otworzyć?
Moje...
No dobra, proszę bardzo.
Nie, rozwaliłem.
Ale nie, gnieć tego! Tu mamy zestaw dwóch choineczek, takich małych choineczek. Czy ozdobione są? No niezbyt, mają tylko takie gwiazdki. Nie wygląda to źle, ale no, póki co czekam.
Ale mieliśmy już podobne, gdzie chyba w ostatnim było coś w podobie.
No, w przedostatnim.
Dokładnie.
I nasza czwóreczka, to jest moja kolej, może mi się bardziej poszczęści niż Kitkowi.
Ale że Ania sama otwierasz beze mnie?
Co się dzieje? Od razu potem była ta, naprawdę?
Tak.
Okej, mamy tutaj kolejną choinkę. Tym razem już jest ozdobiona, no ale okej, trudno mu się mówi. Wygląda tak i no nie wiem, no. Czy my potrzebujemy tylu choinek?
Nawet mnie nie denerwuj, wiesz, ile się naskładałem tą wielką choinkę?
Te kalendarze mają bardzo łatwe te kieszonki do otwierania. Czemu ty to zepsułeś, Kitek?
<laughs> A czemu nie?
Ja nie mogę z tobą taki ładny kalendarz zepsuć. Tu jest jakieś godło czy coś? Tutaj mamy flagę Gryffindoru. Um, ona chyba powinna stać w jadalni, tak mi się wydaje. No ale okej. Szósteczka, czyli Mikołajki, czyli mam nadzieję, że tu będzie coś dla odmiany mega śnego.
Zawsze tak mówisz i nigdy nie ma.
Meg... Jest! Najlepsze okienko ever! Jeden z moich dwóch najlepszych nauczycieli ulubionych, czyli pani McGonagall.
Ta czapka jest fajna.
Co prawda ona ma spodnie zamiast spódnicy, ale rozumiem docelowy efekt, to powinna być spódnica, ale jest moją ulubioną nauczycielką, jedną z dwóch. Jestem zadowolona. Kitek, chcesz siódemeczkę?
Dobra, teraz moja kolej, proszę bardzo i proszę.
Dawaj choineczkę. No i ci się nie poszczęściło, ława była podobna już kiedyś.
Jak to nie?
Dobra, ja mówiłam o wielkiej sali, że tam powinny być te herby Gryffindoru.
Całą salę zbudujemy teraz z Lego.
No ale po co mi ława?
A czemu nie?
Czekaj, stawiamy obok niej herb. Proszę bardzo, znaczy nie herb, tylko oj, oj, oj. Ósemeczka, co my mamy pod ósemką? Coś fajnego. Dostała wegetarianka. No rybki to ja jem, ale kurczaczka niestety nie. Dostałam tutaj... Nie, to jest indyk, to jest nie kurczak, tylko to jest indyk.
A wiesz, że można mu nóżkę? Zobacz, przytrzymaj nóżkę mu oderwiesz.
No.
Mocno.
Ua!
Wow. Zostaw tylko nóżkę.
Udko z kurczaka, znaczy z indyka. A to mi wytłumaczcie, co to takiego jest? Lody? Jakieś białe coś?
To jest deser!
Może... A może pomarańcze? No to będą pasować do naszej wielkiej sali, na nasz stół. No i tak, biedny indyczek. Dziewiąteczka! Szybko nam to jakoś idzie, sprawnie. O nie! A czekajcie, to jest ze Slytherinu. Dobra, mamy kolejne flagi. Sztandar, to się... A, sztandar to się chyba nazywa, właśnie.
No tak.
Slytherinu, czyli to jest mój dom. Mamy już...
A ty mówiłaś na to flaga?
No, mamy już Gryffindor i mamy Slytherin, czyli zakładam, że pewnie będą jeszcze pozostałe, no nie? Dziesiąteczka, proszę, nie zawiedź mnie. Okej, mamy tutaj figurkę. Czemu za każdym razem jak mam Rona, nawet w tym takim Hogwarcie, którym składaliśmy z ciocią Lego, filmik macie w proponowanych, on jest przestraszony.
No, to co jest?
Ale spokojnie, Ronie, Harry, który ma również sweterek od twojej mamy, przychodzi ci na ratunek i tak.
Jak Harry był najbardziej strachliwy z nich wszystkich.
Nieprawda, Ron.
Prawda.
Jedenastka! A w niej mamy... No nie, no takie coś już było. No żartujecie sobie, kolejny mebel do wielkiej sali? No już mamy to. Ej, nie gadajcie tylko, że będziemy mieć teraz do każdego domu.
No, powiedziałem ci, całą salę będziemy kompletować dzisiaj.
O matko, ja nie chcę do każdego domu tego, bez przesady. I powiedzcie mi, czy to są jakieś małe patelnie, czy co? To czarne, jak myślisz?
Rondelek to jest.
No ale w wielkiej sali? Dziwne. Dwunastka, czyli połowa naszego kalendarza adwentowego, a w nim mamy jedzonko. No dobra, no to ja lubię najbardziej, bo to jest chyba coś na słodko. No i tuż po pani McGonagall mam drugie ulubione okienko. Zobaczcie, jakie tutaj są słodkości. Mam tutaj croissanta, to są jakby małe ciasteczka. Tutaj mamy kieliszki i jedną wielką babkę, ale to jest super, no.
Żarcie!
No i położyłam wszystko do naszej wielkiej sali i no, kusi, mam ochotę na croissanta. Kitek, skocz mi po rogala. Trzynastka, szczęśliwa albo pechowa, jak myślicie?
Pechowa będzie.
Nie, ostatnio była szczęśliwa.
Trzynastka, piątek trzynastego, pechowy, dziękuję. A dzisiaj jest piątek.
Nie. No dobra, mamy tutaj coś z Ravenclaw. Także tego zostaje nam jeszcze Hufflepuff, bo mamy już teraz Ravenclaw i mamy Gryffindor i Slytherin. Hufflepuff, czekamy na ciebie. Czternastka. To nie jest twoja ulubiona liczba, Kitek?
czternaście nie, moje to jest dziewięć.
O. Hermiona! Tak, mamy znowu Hermionę. Ona jest w tym razem chyba szacie, szacie razem z szalikiem Gryffindoru.
Czemu ona nie ma różdżki? A nie ty ją składałaś, nie ja.
Oj, chyba gdzieś wy... wypadła gdzieś po drodze. Piętnastka na naszej wieży.
I pod piętnaście. Uuu, jaki śmieszny!
Co to jest?
No dobra, mój trzeci ulubieniec.
On wygląda, on wygrywa. Na razie wygrywa.
Tak, to jest Bałwano McGonagall, no bo zobaczcie, mają identyczne kapelusze. Bałwano McGonagall, ja nie wiem, czy ona by się nie obraziła za to.
No bez przesady, elegancki kapelutek.
Patrzcie, a szesnastkę mamy jak drzwi wejściowe, czyli może tutaj będzie coś takiego, wiecie, na wstęp, na wejście.
Jak na wejściu.
No.
I?
Nie mam bladego pojęcia, co to jest. <laughs> Słuchajcie, to są szachy, to jest totalny sztos. Tu nawet jest pionek w kształcie Lego. Pionek do szachów w kształcie Lego. Nie no, za nie mówiłam, jak to składałam. Jest to rewelacja.
Legolaśny pionek.
No Kitek, otwórz ładnie siedemnastkę, ale tak ładnie, ładnie.
Ale nie, nie umiem tak, no.
To do tyłu, a ta do przodu. No pięknie ci to wyszło.
A i proszę.
No i proszę bardzo, rodzina wszystkich sztandarów w komplecie. Mamy tutaj Hufflepuff, Ravenclaw, Gryffindor i Slytherin. Ślicznie, mam nadzieję, że do każdego nie będziemy mieć ławki. Osiemnastka, zbliżamy się już do świąt.
Do końca!
No tak, o, ja chyba go poznaję. Ja totalnie nie pamiętam, jak ten profesor się nazywał. On był taki niziutki, ale totalnie nie wiem. Jeśli wiecie, to koniecznie mi napiszcie coś na F, L, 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 nie wiem.
Flaw, fliwi flaw.
Tak. Dziewiętnastka, a pod dziewiętnastką mamy coś w stylu kominka. Ej, to jest jeden z najładniejszych kominków, jakie mam z Lego. Zobaczcie, jaki on jest ładny. Jest tutaj tak, tak rzeźbiony.
Ale był już podobny jeden taki chyba.
Ale nie aż taki. Wcześniej był brzydszy, ten jest ładniejszy, o wiele. I wiecie co? Ja przy kominku postawię sobie dla Mikołaja, który ma jeszcze trochę dni, no bo jest styczeń, ale ciasteczko chciałam tutaj postawić. O. Ciacho dla Mikołaja i szklanka, znaczy kielich z mlekiem. Proszę Państwa, mamy dwudziestkę, dwudziestkę na śniegu, biedna sobie marznie, a więc ją teraz wyciągamy.
Co jest w środku? Bo ja to nie widzę.
Nie, nie wiem, co to jest. Moment, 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 chwila. Co to jest? Znaczy ja widzę tutaj godła...
Loga z każdej strony.
Godła, nie loga. Tutaj są wszystkie godła każdego domu, ale co to jest za pudło?
No.
Ej, wiecie, może jakaś skrzynia czy coś?
Czara tajemnic.
E, nie, to nie ta część na pewno.
Dobra, czara tajemnic to jest, przecież widzę.
Ale to nie jest to. Napiszcie mi koniecznie. Dwudziestka jedynka, trzy dni do świąt, tak! Ojej, ale to jest fajne, czekaj. Co autor miał na myśli? To jest złota figurka. Jest ogólnie bardzo ładna, z jakimś złotem. Tu jest mnóstwo złota. Tu jest jakieś berło czy coś. Z banku Gringotta?
To jest po to, żeby kogoś bić.
On jest ze złota.
Pałka.
Trzyma złoto. Czekaj, a to nie jest coś, co przemieniało ludzi w złoto? Nie? Nie?
Co?
Nie wiem. Dwudziestka dwójka. Uff, napięta atmosfera. Tak, tu mamy chyba jakieś prezenty, listy. Ile prezentów? Czekajcie, czekajcie, wezmę tutaj szybciutko naszą choinkę. Proszę bardzo, i to nie jedną, tylko aż trzy.
Powiem tak, że te prezenty są wielkości choinek prawie, więc naprawdę są mega duże.
No dobra, to są takie miniaturowe. To jest tak jak nasza choinka z puszki. No, jeszcze coś. Tutaj mamy prezenty i zobaczcie, od boku one bardzo śmiesznie wyglądają.
Chcesz się tak kłócić?
Fajnie.
Weź dostaw Harry'ego koło niego. Postaw Harry'ego koło tego.
Koło prezentu.
No nie.
No i co, nie ma duże te prezenty czy małe?
No ogromne są te prezenty, no to dobrze.
No właśnie.
Ze Slytherinu, Hufflepuffu, Ravenclawu i Gryffindoru i ładnie wyglądają. Proszę Państwa, przedostatnie okienko naszego kalendarza. Zobaczmy, czy tutaj będzie coś.
Ciekawego, fajnego, uroczego.
Ojoj, ale, ale zepsułam.
Zepsułaś! Uuu, gorzej niż ja.
No i wreszcie zaszczycił nas swoją obecnością nikt kto inny, tylko Dumbledore. McGonagall już do niego biegnie i ja jestem zachwycona, bo jeszcze żadnego Dumbledoru w żadnym zestawie z Harry'ego Pottera Lego nie miałam.
Nie było Dumbledora?
Nie miałam ani razu.
Nigdy?
Nigdy.
Święta!
Tak, święta, dwudzieste czwarte.
I po świętach.
Okienko, uwaga! Od nim mamy. Ej, to jest coś fajnego, czekaj, to jest mega!
Coś fajnego. Co?
Cicho, próbuję to wyjąć.
Co to jest?
No i wigilijne okienko to totalny sztos. Nie dość, że mamy Hedwigę, mamy tutaj czekoladkę zapakowaną na prezent. W środku...
Skrzynia jest piękna.
Tak, skrzynia też jest ładna. Co jest w środku?
Nie wiem, co jest.
Jakiś list. List z Hogwartu.
I książkę też się otwiera. Ania, książkę się otwiera.
Książka się otwiera, czekaj.
Tak, zobacz. Otwórz książkę.
To jest jakiś pergamin. Super, ej, to mi się bardzo też podoba. Jestem na tak. I całe i już jest pusty. Napiszcie mi koniecznie, co takiego wam się podobało z tego kalendarza najbardziej, bo moi...
Bałwan!
No, Kitkowi bałwan. Moich ulubieńców już znacie, ale jestem strasznie ciekawa waszych opinii. Pamiętajcie o subskrypcji!
Z dzwoneczkiem!
Mam nadzieję, że nasz kalendarz wam się podobał. Koniecznie mi napiszcie, co takiego podobało wam się najbardziej. A my, czarodzieje, widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!